Cześć. Tym razem do sprzedaży mamy pianki firmy K Z. Słuchawki K Z są całkiem fajne, sam korzystam. Natomiast zazwyczaj są dołączone tylko końcówki, wtyczki, zatyczki, trudno to nazwać, silikonowe. Nie każdemu pasują, niektórzy chcą je wymienić na piankowe i takie oto właśnie piankowe sprzedaję w trzech różnych kolorach. Każda paczka zawiera trzy rozmiary, więc każdy sobie dopasuje do własnego rozmiaru przewodu słuchowego. Ja korzystam sobie akurat z niebieskich, bo takie mi się podobają. Jedną ręką może być trudno wyjąć, a nie. Tak wyglądają. Żeby dobrze dopasować, trzeba je zgiąć trochę, wsadzić w ucho. Oczywiście pianka jest zamontowana na słuchawce. Natomiast ściśnięte wsadzamy do ucha i za chwilę się rozprężają do kształtu Twojego kanału słuchowego. Jak nie są ściśnięte, to się rozprężają do właściwego rozmiaru pierwotnego. Także wszystko z nimi jest ok i zapraszam do kupna. Pozdrawiam.